Siemanko, jestem Ariel, a to już 16. odcinek Eurotripa. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy stolicę Albanii, czyli Tiranę. Szykujcie się na dzień pełen miejskich odkryć, a jakich? Zobaczcie sami, co Tirana dla nas przygotowała.
Hejka, witam was w Tiranie. Co tam u was? Ja już wyspany, już od wymeldowania z hotelu. Idziemy na plac Skanderberga. Skanderberga, dobrze powiedziałem. Nie, dobrze powiedziałem, czemu się śmieję?
No bo nazwa.
No dobra, chodźmy, idźmy, idziemy. Tutaj jesteśmy, Tirana. We love Tirana. W ogóle jak tam wam się podoba nasz Eurotrip? Mówię nasz, bo ponieważ wy przeżywacie go razem ze mną. On jest specjalnie dla was, ode mnie i specjalnie od was dla mnie. Więc mam nadzieję, że wam się wszystko podoba, więc zostawiajcie lajki, komentarze i subskrypcje też. Ale dla mnie jest najważniejsze, jak zostawicie właśnie jakiś komentarz, to będzie takie uwiecznienie dla mojej pracy. Więc widzimy się na placu, chodźcie. W ogóle taka ciekawostka, jeżeli chodzi o Tiranę. Tirana jest w miarę krótko stolicą dla Albanii, ponieważ jest od 1920 roku. To jest taka ciekawostka, jak dla mnie nawet, ponieważ wydaje mi się, że to jest chyba najmłodsza stolica w ogóle w Europie, nie wiem czy nie na świecie, ponieważ ma lekko ponad 100 lat. Jest 2024, więc ma 104 lata tak naprawdę, więc no wydaje mi się, że to jest bardzo mało. I no ogólnie też jest młodym miastem, może nie jest, bo jest tam od 1600, ale ogólnie jest jakoś tak w miarę tu nawet nowocześnie wygląda, jeżeli chodzi o porównanie innych miast tutaj w Albanii. Jest bardzo dużo tutaj sklepów i innych rzeczy. Jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, Tirana ma około 560 tysięcy mieszkańców, a cała Albania ma 2,8, czyli no podobnie wielkościowo co Mołdawia, bo Mołdawia miała lekko ponad 2 miliony, a tutaj w Albanii jest 2,8, a co do miasta jest tu ponad pół miliona, więc no już jest większe, tak? No ale też nie za duże, szczerze mówiąc, nie? Ale no też. I kolejną ciekawostką, do morza stąd jest gdzieś około 20 parę kilometrów, 30 parę, więc jest dużo tutaj takich lotów takich czarterowych, na przykład z Polski i żeby sobie przyjechać do miejscowości tu nadmorskich na all inclusive, nie? Więc turystycznie jest tutaj mega spoko. Dobra, lecimy dalej. Ciepło. Przed wami, a za mną jest katedra, która się nazywa Sobór Katedralny Zmartwychwstania Chrystusa. Nie będziemy już wchodzić. Dużo było katedr, kościołów, meczetów. A właśnie, też taka ciekawostka, ponieważ tu jest katedra, a za nią kawałek dalej, 5 minut stąd pieszo, jest właśnie meczet taki centralny. Więc też będziemy go za chwilę przechodzić koło niego. Więc w ogóle też taką ciekawostką jest to, że przez to, że to miasto jest takie w miarę świeże, jako chodzi o stolicę, to też przez to jest bardzo scentralizowane, bo wszystko praktycznie takie najważniejsze jest w centrum, gdzie praktycznie jesteśmy, bo no tutaj jest za mną, tam dalej kawałek jest park, który był przed chwilą. No a teraz idziemy na taki plac, taki najważniejszy, więc To wszystko jest w miarę blisko koło siebie. Ale oglądajcie do końca, ponieważ pierwszy raz na moim kanale w sumie zobaczymy jedną rzecz, której jeszcze nie było, a wydaje mi się, że będzie fajna, atrakcyjna, więc oglądajcie do końca. Jesteśmy właśnie na tym placu, za chwileczkę zobaczycie to z drona, jak to wygląda, ponieważ jak tutaj tak stoję, to ja szczerze mówiąc nawet tego nie widzę. Ewentualnie tutaj widać takie zaokrąglenie, zobaczcie. To jest takie zaokrąglone, że to tak mniej więcej właśnie są te kolorowe płytki, nie? To jest po prostu centralnie położony plac, tak? W skrócie mówiąc, pomnikiem bohatera, którego nie widzę. Jest bardzo, bardzo ładny, gdzieś tutaj jest też pomnik, ale go nie widzę, szczerze mówiąc. A tam jest meczet, meczet centralny. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o Tiranę, no to jest tak dosłownie centrum tego miasta, nie? Że tutaj wszystko się gdzieś dzieje, że tutaj jest największe skupisko, powiedzmy, atrakcji całego miasta, nie? Też co jest dla mnie najładniejsze, nie wiem, czy to jest widać obecnie, ale zobaczcie, tam na tym, na horyzoncie, <laughs> że tak to nazwę, są góry, nie?
Widać, widać.
Naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Zaraz Kuba tutaj się wzniesie dronem, sobie polata, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Naprawdę to jest atrakcyjne. Jeszcze też wam pokażę innego rodzaju tutaj miejsca, które warto odwiedzić, jak one wyglądają, żebyście sami się przekonali, czy warto według was przychodzić tutaj, przyjeżdżać. Moim zdaniem warto, ponieważ to jest jedna ze stolic tutaj Europy, więc dla mnie jest naprawdę warto, ale dodatkowo oprócz takich podstawowych miejsc, które warto tutaj odwiedzać, to też zabiorę jeszcze was do jednego miejsca, ale musicie ładnie oglądać do końca. Wtedy zobaczycie, gdzie was zabiorę. Więc teraz patrzcie, jak to z drona wygląda. Przed wami jest Muzeum Narodowe Historyczne, które znajduje się bezpośrednio przy placu. Ogólnie jest teraz w remoncie, ale widać tutaj tak na front zalążek historii Albanii pokazany, więc podejdziemy bliżej troszeczkę. Wydaje mi się, że jest zamknięty, bo z tej strony powinno być wejście, no ale no nie ma, nie? No cóż, ładnie to wygląda, więc idziemy do kolejnego punktu, do wieży zegarowej. Fajne jest tutaj w tym mieście, wszystko jest właśnie na tym placu, że tutaj centralnie macie, jak przyjdziecie tutaj, to macie od tego placu no po 5 minut do każdej atrakcji takiej głównej tego miasta. Jest naprawdę to super, nie? Jakby lubię takie coś, bo nie trzeba za dużo krążyć, macie więcej czasu, bo wiadomo, jak to takie przemieszczanie, chociażby jak byliśmy w Turcji, jak nie widzieliście, to polecam wam nadrobić, to mimo tego, że wszystko było blisko siebie, to bardzo dużo czasu było to przemieszczanie się od punktu do punktu, po pół godziny, jeszcze w gorącu, a na przykład, nie wiem, jakąś komunikacją miejską <laughs> czy samochodem to już w ogóle by zajęło 2 razy tyle czasu, nie? Więc no spacery są spoko, ale jak grzeje, to czasami warto, żeby one były jak najkrótsze. Chodźcie pod wieżę zegarową.
Wieżę zegarową.
Siemanko, co tam u Ciebie? Może szukasz pracowników do swojej firmy? Jeżeli tak, to Agencja Pracy iWork może to zrobić za Ciebie. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą, wszystkie informacje znajdziesz w linku umieszczonym pod tym filmem. A ja tylko od siebie mogę dodać, że dziękuję Agencji Pracy iWork za współpracę podczas tworzenia tego Eurotripa. Dzięki i polecam.
Gjergj Kastrioti Skanderbeg. 63 lata żył. To jest właśnie ten bohater, o którym wspominałem wam tutaj. Tutaj jest jedna piramida, <laughs> widzicie? O. Ale to nie jest ta, do której...
To jest namiot.
Ale nie, to nie jest ta, do której idziemy. Tu jest meczet, który właśnie wam też wspominałem, jak będąc, bo tam jest kościół, a tu jest meczet, więc to jest bardzo, bardzo w miarę blisko. Jaka w ogóle kolejka jest tutaj do meczetu, nie? Ja szczerze mówiąc chyba nie widziałem nigdy tak blisko kościoła i meczetu siebie, nie? Bo to jest praktycznie 5 minut od siebie, nie? A tutaj jest ta wieża zegarowa, której teraz nie widzę. Chodźcie bliżej, to wam pokażę. Trochę ludzi tutaj jest, trochę turystów, nie? Że to nie jest tak jak na przykład właśnie w Mołdawii. Jakby najmniej takim chyba turystycznym miastem była Mołdawia. Fakt faktem, że odwiedziliśmy tam jeden taki fajny punkt. Nie widzieliście, to polecam tutaj sobie obejrzeć ten film jeszcze raz z Mołdawii. A to jest właśnie ta wieża zegarowa. Ładna. <laughs> Chyba do góry da się wejść w ogóle. Ale sobie wejdziemy. Hello. Hi.
200 per person.
How high here?
35 meters high, 200 years old, 92 steps.
Okej, ciekawostka kolejna.
Blogger?
Yeah, I'm a blogger, yeah, from Poland, yeah.
Ah.
And we have a Euro trip.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Jak ciasno jest na te schody w ogóle. Widoczek ładny. Kuba już to szybciej widział z drona, jak latał. Ej, w ogóle zobaczcie, jaki ładny budynek. Ej, jak to ładnie wygląda stąd, nie?
O.
Ej, ale naprawdę fajne. Za 200 leków za osobę, czyli ile to jest? Z 10 zł? Z 10, a czy tam 5?
Warto.
Za wejście tutaj bez kitu. Jak ktoś nie ma drona, to naprawdę ciekawie. A tym bardziej, że można iść dookoła, nie? Chodźcie. Ogród? To jest...
No.
Ej, jaki wypas w ogóle. Ej, fajnie to wygląda, naprawdę jest.
Ale ciasno.
Jak ktoś nie ma drona, to ma widok praktycznie na całe miasto, no.
O.
Jakby nie licząc, no tutaj są zasłonięte budynkami, ale to wiadomo, dronem też czasami się nie poleci wyżej. Albo się poleci, jeżeli się zmieni ustawienia, ale no widoczek jest fajny. Jesteśmy praktycznie pod samą chyba piramidą, jak dobrze się nie mylę, więc chodźmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało bliziutka.
No.
Idziemy pierw do środka, trochę odpoczniemy. Ale to wygląda jak takie centrum handlowe ogólnie, tak? Dom kultury to jest.
Mm.
Ej, zobacz, tutaj jest jeszcze w środek, można co zobaczyć. Schodzimy na dół. I teraz idziemy w sumie pod stadion. Stadion Narodowy tutaj w Tiranie. Największy stadion właśnie w Albanii.
Dobra, za mną znajduje się najważniejszy, największy stadion w Albanii, Air Albania, więc idziemy zobaczyć, gdzie jest wejście do niego i spróbujemy wejść. Bardzo nowoczesny w ogóle, jest taki, naprawdę ładnie to wygląda. Wokół niego jest właśnie, są biura, różnego rodzaju właśnie sklepy, hotel jest, naprawdę jest bardzo nowoczesny ten stadion. Więc chodźcie, zobaczymy, czy się uda wejść na murawę i zagrać piłeczkę w gałę.
We don't have any drinks, only for the visitors. So if you want, you can have a drink to the bar and you can see the stadium from the bar.
Okej, nie ma samego odwiedzania stadionu, ale zobaczycie po prostu widok z VIP-ów, jak wygląda stadion. Na stadionie, na którym jesteśmy, on w ogóle powstał w 2019 roku i mieści 22,5 tysiąca ludzi. Ma krzesełek na 22,5 tysiąca miejsc jest, nie? Szkoda troszeczkę, że nie można się przejść po wnętrzu tego stadionu, chociaż widzicie właśnie, jak tutaj murawa wygląda.
Chwilę pochillowaliśmy w kawiarni na stadionie z widokiem na murawę, a potem ruszyliśmy do kolejnej miejscówki, którą jest...
Idziemy na dzielnicę Blloku. Jest to taka kiedyś zamożna dzielnica, a teraz dzielnica taka bardziej modna, gdzie są jakieś prestiżowe sklepy i tym podobne. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. To jest też jedna z takich bardziej atrakcji tutaj właśnie w Tiranie. Macie ze mną dzisiaj naprawdę taką Tiranę w pigułce. Wszystko, wszystko zobaczycie. Jeszcze oprócz tego pójdziemy w jedno miejsce. Będzie to bazar po prostu. Taki targowisko. W ogóle okazało się, że szliśmy jakby już z tą dzielnicą, że w ogóle mamy nocleg w tej dzielnicy i się okazało, że właśnie jedna z tych uliczek, tych takich bocznych, którą szliśmy, też należy do tej dzielnicy Blloku, nie? Chodźmy na drugą stronę, bo tu jest cień. Ogólnie ta dzielnica Blloku, ona się składa z kilku różnych takich uliczek, które mają właśnie bardzo dużo jakichś takich bardziej droższych sklepów, że tak to nazwę. No jeżeli ktoś chce sobie porobić jakieś zakupy w markowych sklepach, jakieś gadżety do domu pokupować, inne rzeczy, no to tutaj na pewno to znajdzie te wszystkie atrakcje, więc tak to mniej więcej wygląda. Czerwony Krzyż rozdaje wodę, ponieważ jest ciepło. Naprawdę fajna inicjatywa, dobra robota, panie i panowie, ale naprawdę jest bardzo gorąco, nie? A teraz idziemy właśnie na ten bazar, który nazywa się Pazari i Ri. Tak się nazywa.
Jak dobrze widzę, to już tutaj się powoli zaczyna to targowisko Pazari Iri. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja sobie jakieś owocki chyba kupię zaraz. Tu jest główne targowisko. Chodźcie się przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda na żywo.
A zapachy.
Jakie zapachy, w ogóle ile przypraw, różnych rzeczy. O, ja sobie jakieś owoce chyba kupię. Ale jak tutaj w ogóle przyprawami pachnie, to jest niesamowite, nie? Naprawdę. Ja lubię właśnie odwiedzać takie miejsca, ponieważ ta ilość przypraw tak wzbudza zmysł węchu. O, w ogóle możecie sobie kupić też tutaj dywany. Ale to nie jest taki duży na przykład targ, jak w Rumunii był, nie?
W Rumunii nieporównanie.
No, w Rumunii chyba był jeden z większych ogólnie, nie?
On był dwupiętrowy chyba w ogóle, nie? Czy nie?
Tak, no. Co było tam, no. Tutaj aż tak dużo nie ma. Też może jesteśmy troszeczkę później i już pozabijali się, ale ja bym sobie jakiegoś owocka kupił. Hello.
No.
No sobie no, trochę winogron. I think one that and one that. Oh, one, one, one. One. Yeah. One that and one that. Okay. Okay. Oh, thank you.
You.
Na tle dywanów spróbuję winogronko. Dobre, jest pyszne. Jakie słodziutkie. Normalnie miód. Jeszcze spróbuję fioletowe. Pyszne. Jest wino albańskie pewnie, bo są takie dobre winogrona. Suszone lepsze. Ale dobre i tak. Smakuje jak śliwka, ale suszone lepsze. Ogólnie teraz sprawa wygląda tak, że ja jadę Kubę odwieźć na lotnisko. Widzimy się za chwilę. Chodź.
Kuba odstawiony na lotnisko, a ja teraz ruszam w samotną podróż do Macedonii.
Ja właśnie dojechałem do granicy, więc widzimy się w kolejnym odcinku i w kolejnym kraju. Do zobaczenia w Macedonii.